Ciekawe, czy to będzie słychać na filmie. Nie wiem, czy to słyszycie, ale to są uroki Podlasia. Ja teraz to mówię o tej muzyce. O nie, już ja jej nawet nie słyszę. Dobra, to nie. To sobie dajemy z tym spokój. Jestem na Podlasiu i cześć, jestem Paulina. Za mną Podlasie. <laughs> Proszę podziwiać Podlasie. O Podlasiu też sobie porozmawiamy, o tym, jak się tutaj żyje i każdy stereotyp, jako półroczna mieszkanka Podlasia stwierdzam, że nie jest wyolbrzymiony. Po prostu jest prawdziwy. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak nie robić piercingu. I to nie jest tak, że ja jestem jakąś fanką piercingu, ja mam przekuty każdy centymetr mojego ciała, mam tatuaże i w ogóle co to nie tylko. Absolutnie. <laughs> Właśnie o to chodzi, że ja myślę, że ja mam najmniej do powiedzenia w tym temacie, bo ja jedyne co mam to dwie dziurki w uszach i jedną w pępku. Ale to nie przeszkodziło mi w tym, żeby jechały samochody, żeby doświadczyć tego przekucia z pompą. Zacznijmy od mojego pępka, dlatego że to jest najbardziej lajtowa historia. A mianowicie, byłam wtedy w Anglii, miałam lat 17 albo 18. Podejrzewam, że bardziej 18, bo chyba musiałam być pełnoletnia do tego procederu. A teraz mianowicie już mówię jakiego. Chodzi o to, że mieszkałyśmy razem z kuzynką. Jej rodzice wyjechali gdzieś tam, nieistotne, a my miałyśmy określony budżet, żeby nie umrzeć. Czyli to były pieniądze na jedzenie, picie, na po prostu przeżyjmy to. Przeżyjmy ten czas, jaki tam jesteśmy. Nie pamiętam dokładnie, ile to czasu trwało, ale jak możecie się domyślać, te pieniądze, ten budżet skończył się po około tygodniu. <laughs> Także już wtedy przymierałyśmy głodem. Starałyśmy się jakby łapać jakieś tam, wiecie, pracy dorywczych, coś tam zrobić, żeby te jednak pieniądze wyczarować. Czy to jest kosiarka, czy to co to jest? Nie, to chyba jakaś motorynka. Starałyśmy się te pieniądze jakoś wyczarować, żeby po prostu nie umrzeć. I nie dzwonić do rodziny z takim poczuciem przegrałyśmy, nie dałyśmy rady, bo alkohol był ważniejszy. Alkohol w Anglii jest drogi, jest droższy niż w Polsce i jest o wiele, wiele gorszej jakości, przynajmniej był wtedy, to było milion lat temu. No ale udało nam się, miałyśmy ostatnie 15 funtów w portfelu i następnego dnia miałyśmy jechać do Polski. Więc ja stwierdziłam, bo ja wiedziałam, że to jest czas, w którym już do Anglii szybko nie zawitam, bo ja już się robiłam dorosła, wiedziałam, że już mi do Anglii nie będzie po drodze. Wiedziałam, że zacznę studia i już tam nie wrócę, więc stwierdziłam, że chcę sobie dać pamiątkę angielską i chcę sobie zrobić tatuaż i to miał być tatuaż Big Bena na małym palcu stopy, czy tam na którymś palcu stopy. I ten tatuaż kosztował 17 funtów. Tak, zabrakło nam 2 funtów wtedy, żeby zrobić mi tatuaż. Nie, nie mam żadnego tatuażu i teraz, nigdy nie mów nigdy, ale bym sobie żadnego nie zrobiła i bardzo się cieszę, że go nie zrobiłam. Tak myśli się inaczej, więc jakby zastanówcie się nad rzeczami, którymi robicie ze swoim ciałem i które są nieodwracalne, bo ja teraz bardzo się cieszę, że ta decyzja nie została dokonana.
Ale za 15 funtów mogłyśmy mieć piercing. A dokładnie tak jak już powiedziałam, mogłyśmy mieć piercing pępka, więc hej, czemu nie? Więc wchodzimy sobie do pomieszczenia, które jest bardzo ładne. To chyba był jakiś jubiler czy coś takiego, po prostu było piękne, złote ściany, złote klamki, wszystko było takie, wiecie, expensive i w ogóle. I były takie kręcone schody na górę. No to my sobie wchodzimy i był właśnie oczywiście znak na to, że tam jest piercer. Wchodzimy sobie na górę po tych kręconych schodach i nagle świat zwalnia, bo widzimy pomieszczenie, które wygląda jak stary szpital, farba odchodzi ze ścian, wszędzie stoją takie metalowe łóżka, na których są stare materace i one stoją w korytarzu. I widzimy taki właśnie znak na drzwiach piercer <laughs> i pukamy tam i w ogóle bez żadnego zapisu, bez niczego pytamy się, czy możemy sobie zrobić kolczyki. Ja, bo już moja kuzynka miała w tamtym momencie i otwierając te drzwi widzę trzy osoby. Trzy osoby, które miały masówkowo robione kolczyki, to były kolczyki w języku, siedziały z taką wielką igłą centralnie przed drzwiami i ja je widziałam. I one tak siedziały, wiecie, języki wywalone i taka wielka igła w tym. Mówię, Boże, Boże, tak patrzę na to, czy oni w ogóle to czyszczą? Czy on tam po prostu jedną wielką igłą chodzi i nawala im te kolczyki w językach? Jak to działa? No ale wiecie, crazy. I stwierdziłam, dobra, jestem, to poczekam. Zwłaszcza, że to był znajomy tej mojej kuzynki i ona powiedziała, że nie ma się w sumie czego bać. No to jak kuzynka mówi, że nie ma się czego bać, no to oczywiście, że nie ma się czego bać, prawda? No i ze względu na to, że to były znajomości nasze, to jakby ja nie byłam w masówce, tak? Bo i ten koleś, wiecie, robił im te kolczyki jeden po drugim, nie? Czy to pępek, czy to w ogóle w uchu, czy to w języku, po prostu wszystkie po kolei leciał. No i nas zamknął w tym pomieszczeniu, w tym pokoju, jako że byłyśmy dwie i tutaj była znajomość. I ja powiedziałam mu, że się bardzo stresuję. On tam mnie zagadywał, skąd jestem, bla, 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 bla. No i byłam na tym metalowym łóżku, na tym starym materacu. Ja się złapałam ramę tego metalowego łóżka z tyłu i kazał mi się położyć, tak bój Boże, zaraz umrę. On wyciąga tą wielką igłę. Ja tak się zastanawiam, czy przed chwilą ta dziewczyna nie miała tej samej igły w języku? <laughs> No trudno, <laughs> może i miała, nie? Ale to mnie wtedy nie interesowało. Znaczy interesowało, ale tak w sumie tak bardzo się bałam, że się bałam odezwać. No i on powiedział, żeby nie wciągać brzucha, takie wiecie, typowe procedury, no i igła w pępku. No i w tym momencie, kiedy ta igła jest w moim pępku, on mi pokazuje kolczyki, które mogę sobie wybrać. Jakoś nie miałam ochoty wybierać tych kolczyków, no i wybrała za mnie moja kuzynka, wybrała sobie takie same, jakie ona miała. No i on mi założył ten kolczyk. Dostałam opatrunek, przez 3 dni nie byłam w stanie spać, tak mnie to bolało. Mogłam po prostu spać jedynie w takiej pozycji embrionalnej, bo czułam, jak mi się rozrywa skóra. W momencie przekucia zero bólu, wszystko było w porządku. Problem pojawił się dopiero później, jak trzeba było iść spać i to skóra się, wiecie, jak chodziłam, ona się rozrywała, ja wam tutaj postawiłam zdjęcia, jeśli znajdę. No i skończyłam z kolczykiem. I po 3 dniach, jak ból minął, to w sumie było wszystko w porządku, tam wiecie, wracam do domu, mówię, mamo, mam kolczyk w pępku, nie, pokazałam i tak dalej, o mój Boże. No i to było lat temu dużo. Nieistotne ile dokładnie, ale dużo.
Ja podjęłam 2 albo 3 próby ściągnięcia tego kolczyka i muszę wam coś pokazać. Ten kolczyk jest ze mną nadal, bo nie da się go ściągnąć. Ja naprawdę próbowałam. Naprawdę, ja próbowałam go nie to, że on mi jakoś bardzo przeszkadza, bo ja go już zaakceptowałam i ja uważam, że ta historia jest zabawna, żyje, nie zbabrało się, nie dostałam jakiejś gangreny ani niczego, więc mogę się tylko śmiać, tak? <laughs> Więc nie jest tak źle, ale ten kolczyk jest ze mną nadal i ja coś czuję, że ja w tym kolczyku umrę. <laughs> Bo go się nie da wyjąć. Także jeśli robicie kolczyki i zdecydujecie się na to, żeby zrobić coś ze swoim ciałem, co jest dość inwazyjne, to czytajcie opinie i uważajcie na siebie. Proszę. <laughs> Druga historia natomiast jest bardziej hardkorowa i dotyczy mojej prawej dziurki w uchu. I teraz zapytacie się mnie, jak to możliwe, że przekucie ucha może być bardziej hardkorowe niż przekucie pępka? No może. Uszy przekute miałam pierwszy raz, czyli obie dziurki, jak miałam 5 lat. Moja mama stwierdziła, że jak nie teraz, to nigdy, co nie? Czyli jak kończycie 5 lat, to już koniec, po prostu zostaje wam praca, wychowywanie wnuków, już po prostu nigdy w życiu nie będzie szansy na to, żeby sobie zrobić kolczyki w uszach. Nie, absolutnie nie mam za złe tego mojej mamie. Miałam te kolczyki, było fajnie. Natomiast chodziłam do takiej szkoły, która się totalnie nie zgadzała na kolczyki, więc trzeba było je wyjąć i nie opłacało się ich, wiecie, ubierać przed szkołą, w szkole ściągać i ubierać ich po szkole. No po prostu stwierdziłam, okej, to nie noszę, bo jeszcze, wiecie, byłam dzieckiem, jeszcze zgubię, to była podstawówka. I prawa dziurka mi zarosła. I oczywiście muszę dodać, że jak żeby inaczej, miałam 5 lat i przekuwane uszy pistoletem, czego też nie robimy. A jak chcecie wiedzieć czemu, to sobie wyyoutubujcie, bo ja niestety nie jestem osobą do mówienia na te tematy poprawnie. Idziemy dalej, dziurka mi zarosła, lewą nadal miałam. I ja chodzę zazwyczaj tak jak teraz. Czyli tutaj sobie są włosy, tutaj są włosy odchylone i było widać, że ja tą dziurkę mam. Więc przenosimy się teraz do moich 22 urodzin. Moje 22 urodziny były organizowane w mieszkaniu moich znajomych. Miałam zrobiony super tort, w ogóle było super, wszystko pięknie, ładnie. I był czas otrzymywania prezentów. Już tam, wiecie, szampan wszedł i tak dalej, dostaję prezenty, oglądam wszystko super piękne, bardzo jestem wdzięczna, bo to były świetne urodziny w ogóle. No i od jednej osoby dostałam kolczyki, bo widziała to, że ja tą dziurkę mam, że nie noszę kolczyków, bo z jakiegoś powodu nie noszę, ale że ta dziurka istnieje. No i wtedy powiedziałam, że bardzo dziękuję, ale nie wiem, nie mam tej drugiej dziurki i nie chcę ci mówić, żebyś oddał te kolczyki, bo mi się nie podobają, tylko po prostu nie mam tej drugiej dziurki. No i ta osoba powiedziała, że dobra, zatrzymaj je, może to będzie bodziec, żebyś sobie przekuła tą drugą dziurkę. No i spoko, impreza trwa w najlepsze, ubu-dubu, ubu-dubu, 22 lata, nie? No to się po prostu więcej piło niż jadło. I to już był mniej więcej czas, kiedy jeden z moich kolegów już zgonował. Sobie po prostu, wiecie, leżał w przedpokoju, my sobie przez niego przechodziliśmy. Czemu wam to mówię? Żebyście wiedzieli mniej więcej, w jakim my stanie byliśmy.
I tak sobie siedzimy, gadamy, wszystko fajnie, fajnie. Zaczynamy tam jakieś różne zabawy i tak dalej. Mój kolega tam bawił się w jakieś tam zbroje, zbrojenie, nie zbrojenie, więc tam zaczęliśmy sobie ubierać jego zbroję, biegać sobie super śmiesznie. I on w pewnym momencie mówi, jak chcesz, to ja ci przekuję to ucho. Przypominam, pijemy północy, każdy jest pijany i on nagle wyskakuje z tym, że mi to ucho przybije. Ja zawsze staram się zachować resztki trzeźwego umysłu i mówię mu, słuchaj stary, bardzo dziękuję, ale może jak będziemy w lepszym stanie. I wtedy odzywa się jego partnerka i mówi, że nie masz się co martwić, przecież ja mam tyle, ona miała więcej dziurek chyba w uszach i wszystkie przekuwane przez niego. No i ja tak mówię, nie wiem, wiecie co, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, może niekoniecznie teraz, <laughs> może jutro, może rano, może jak się obudzimy, ale fajnie się zrobiło, słońce zaszło, ja w końcu coś widzę. Widzę, jak mi się tutaj czas kończy nagrywania, więc muszę się troszeczkę streszczać. No i wszyscy zaczęli mnie namawiać, nie, nie, dawaj, dawaj, wszyscy poza tym kolegą, który aktualnie leżał. Nie, dawaj, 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 będzie super, będzie dobrze, będzie świetnie. No i jakoś tak wyszło, że nagle znaleźliśmy się na łóżku. W sensie siedzieliśmy sobie wszyscy razem na tym łóżku i mój kolega wziął ten swój miecz ten z rekonstrukcji, wziął jakiś kolczyk i ten kolczyk zaczął piłować na tym mieczu, żeby był ostry, żeby mógł mi przekuć ucho. Czajcie to. Pijany człowiek, wielki miecz, kolczyk, on siedzi i to piłuje. Ja nie wiem, jakim cudem on sobie nie spiłował rąk, w sensie, że mu się nic, wiecie, nie omsknęło, że on po prostu ma wszystkie palce i że my po prostu żyjemy. No i ja <laughs> się śmieję, wstawiam tutaj film. No i on tak, wiecie, piłuje, ten kolczyk piłuje, a ja tak mówię, co, to nie jest chyba dobry pomysł, to chyba niekoniecznie, nie, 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 nie. I wiecie, ja się zapierałam, mówię, nie, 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 nie ma takiej opcji i w pewnym momencie jestem już w łazience, trzymają mnie dwie osoby za ręce i dzieje się, dzieje się. Mój kolega stoi przede mną i trzyma ten kolczyk, ja się telepię. Ja się telepię, dwie osoby mnie trzymają, mówię, nie, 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 ja się, wiecie, ja się wykręcam i tak dalej, i tak dalej. On, Paulina, uspokój się, nie bądź pipa, bla, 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 bla. Kłócimy się, zaczynamy krzyczeć i tak dalej. W pewnym momencie on wychodzi. On wyszedł i ja się trzęsę i mówię, ja nie po to się tak stresuję, wróć tu i zrób mi ten kolczyk. I słyszę tylko, jak on krzyczy z drugiego pokoju, głupia, ty go już masz. Ja tak, co? I z racji, że byłam w łazience, idę do lustra, odchylam włosy i patrzę, a to taki złoty diament, złoty diament, po prostu taki świecący diament w uchu. Mówię, okej, nie bolało. Następnego dnia natomiast budzę się i czuję, że boli mnie ucho. Dotykam, jest trochę spuchnięte. Wstaję do lustra i nie <laughs> mogłam sobie przypomnieć, jak to możliwe, że ten kolczyk pojawił się w moim uchu. <laughs> Musiałam zadzwonić i pytać się ich, jak to się stało, że ja mimo, że dostałam zestaw kolczyków, to skończyłam w uchu z jakimś diamentem. Tutaj macie relację z mojego story z Instagrama.
I tym razem miałam szczęście. Pomimo, że był to kolczyk, który nie wiem, czy był zdezynfekowany, był, wiecie, ostrzony na jakimś starym mieczu, to i tak to ucho mi się nie zbabrało. Udowadniam, mam ucho, mam kolczyk, nadal żyję. Także uważajcie, co robicie ze swoim ciałem po raz drugi. Czas mi się kończy, zostało mi 6 minut nagrywania i muchy mnie już zjadają. Ja super spędziłam ten czas. Ostatni raz patrzymy na Podlasie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!